Jeśli masz kota albo dopiero planujesz przygarnąć futrzastego współlokatora, ten film jest dla Ciebie. Opowiem o najczęstszych błędach, jakie popełniamy jako opiekunowie. Czasem z niewiedzy, czasem z dobrych chęci. Będzie bez moralizowania, ale z konkretem i humorem. Tak, żeby żyło się lepiej i ludziom, i kotom. Jeśli lubisz koty i chcesz wiedzieć, co naprawdę robi im dobrze, zasubskrybuj ten kanał. To tylko klik, a dla mnie duża motywacja, żeby robić kolejne odcinki. Wielu ludzi przygarnia kota pod wpływem impulsu, bo był śliczny, bo ktoś oddawał, bo dziecko chciało, bo tak wyszło. I nagle w domu pojawia się żywa istota, której nikt do końca nie planował. Problem w tym, że kot to nie prezent ani gadżet. To zwierzę z własnymi potrzebami, charakterem i przyzwyczajeniami. Nie wystarczy miska i kuweta. Potrzebuje czasu, uwagi i obecności człowieka. Potrzebuje spokojnego miejsca do życia, a nie bycia dodatkiem do mieszkania. Największy błąd to zakładać, że kot sam się ogarnie, że to zwierzak, który niczego nie wymaga. A potem okazuje się, że drapie kanapę, nie daje się głaskać albo boi się ludzi. I co wtedy? Kiedy decyzja o adopcji jest nieprzemyślana, to kot ponosi tego skutki. Może trafić do domu, gdzie nie ma warunków, nie ma cierpliwości ani prawdziwej chęci opieki. Może być oddany albo przez lata żyć w stresie i frustracji. Dlatego zanim weźmiesz kota, zatrzymaj się. Zastanów się, czy masz czas, środki i chęć. Pomyśl, czy wszyscy domownicy są gotowi, czy masz gdzie postawić kuwetę, drapak, legowisko, czy jesteś gotowy być z nim przez kilkanaście lat. Kot to nie prezent. To odpowiedzialność i decyzja na dłużej. Ale jeśli podejmiesz ją świadomie, dostajesz w zamian coś naprawdę wyjątkowego. Towarzysza życia, który potrafi pokochać na swój cichy i prawdziwy sposób. Wiele osób myśli, że kot to zwierzak bezobsługowy, że wystarczy miska, kuweta i kot sam się sobą zajmie, że nie trzeba go uczyć, bawić się z nim ani niczego specjalnie planować. To nieporozumienie. Koty mają swoje potrzeby. I nie chodzi tylko o jedzenie czy czystość. Potrzebują kontaktu z człowiekiem, stymulacji, ruchu, bezpiecznych kryjówek, rutyny i spokojnego otoczenia. Jeśli tego nie dostają, pojawiają się problemy. Kot się nudzi, tyje, niszczy rzeczy, sika poza kuwetą albo zamyka się w sobie. Najczęstszy błąd to założenie, że kot nie potrzebuje uwagi, że sam znajdzie sobie zajęcie albo że będzie tylko dodatkiem do życia domowego. Tymczasem kot, który nie ma zapewnionych warunków do bycia kotem, zaczyna cierpieć. Czasem po cichu, a czasem bardzo wyraźnie. Co można zrobić lepiej? Przede wszystkim dowiedzieć się, z kim się ma do czynienia. Poczytać o kocich potrzebach, poobserwować swojego kota, zrozumieć, że to nie mały pies ani miniaturowy człowiek. To kot. I jako kot potrzebuje swojego świata, który my mamy mu stworzyć. Nie trzeba być ekspertem. Wystarczy być obecnym, uważnym i gotowym się uczyć, bo kot naprawdę potrafi być cudownym towarzyszem. Ale najpierw trzeba mu dać to, czego potrzebuje, żeby mógł się nim stać.
Wielu opiekunów waha się przed kastracją albo sterylizacją kota, bo to operacja, bo kotka może raz powinna mieć młode, bo kocur taki dziki, że może szkoda go zmieniać, albo zwyczajnie dlatego, że temat się odwleka z tygodnia na tydzień. Tymczasem odkładanie takiej decyzji często kończy się źle. Kocury znaczą teren. Mocz pachnie intensywnie i utrzymuje się w mieszkaniu tygodniami. Kotki miauczą po nocach, rzucają się na drzwi, są niespokojne, sfrustrowane. Dla nich to nie jest stan zakochania. To męczący fizyczny przymus, który wraca co kilka tygodni. Brak zabiegu to też ryzyko. U kotek może dojść do ropomacicza albo nowotworów, u kocurów do walk, ucieczek, pogryzień. A co najważniejsze, to droga do niekontrolowanego rozmnażania. A później te młode trzeba komuś oddać, albo trafiają do schronisk. Zabieg to nie okrucieństwo. To coś, co daje kotu spokój. Po kastracji kot nie zmienia się w pluszaka. Wciąż może być aktywny, ciekawski, niezależny, ale znika mu napięcie, przestaje walczyć z własnymi hormonami i może po prostu żyć. A ty możesz spać w nocy, nie szorując kanapy o piątej rano. Jeśli nie planujesz hodowli i nie masz doświadczenia, kastracja to najlepsze, co możesz zrobić dla swojego kota i dla siebie. To jedna decyzja, która rozwiązuje mnóstwo przyszłych problemów. Koty potrafią przez długi czas wyglądać na zdrowe, nawet gdy coś im dolega. Nie skarżą się, nie kuleją demonstracyjnie, nie pokazują słabości. Dlatego wielu opiekunów zakłada, że skoro kot normalnie je, śpi i chodzi, to wszystko jest w porządku. A to może być złudne. Częsty błąd to unikanie weterynarza. Niektórzy chodzą tylko wtedy, gdy coś się dzieje. A jeszcze częściej szukają porady w internecie. Grupy, fora, komentarze typu u mojego było tak samo i pomogła witamina C. Tyle, że kot to nie projekt domowy, który można naprawić poradą z sieci. Domowe leczenie na oko może więcej zaszkodzić niż pomóc. Kot ma inne potrzeby niż człowiek. Leki, które są dobre dla nas, mogą być dla niego toksyczne, a objawy, które wydają się drobiazgiem, czasem są oznaką poważnej choroby. Profilaktyka to podstawa. Raz w roku warto zrobić przegląd u weterynarza, zobaczyć zęby, osłuchać serce, zbadać krew. Nawet jeśli wszystko wygląda dobrze, bo im wcześniej coś wyjdzie, tym łatwiej to wyleczyć. Zamiast leczyć skutki, lepiej zapobiegać. I zamiast ufać anonimowym poradom, lepiej zaufać komuś, kto zna się na kocim zdrowiu. Twój kot nie powie, że coś go boli, ale ty możesz mu pomóc, zanim zacznie cierpieć naprawdę. Dla wielu opiekunów karma to po prostu coś, co ma zapełnić miskę. Im taniej, tym lepiej. Im szybciej, tym wygodniej. Kot je, więc wszystko gra. Tyle, że jakość jedzenia i sposób karmienia mają ogromny wpływ na zdrowie i samopoczucie kota. Najtańsze karmy są często pełne zboża i sztucznych dodatków, a mięsa mają jak na lekarstwo. Kot niby się najada, ale w dłuższej perspektywie zaczyna tyć, traci energię, a jego sierść matowieje. Pojawiają się problemy z układem pokarmowym albo z nerkami. Z drugiej strony mamy nudę.
Codziennie ta sama miska, zawsze w tym samym miejscu, w tej samej formie. Dla kota, który z natury jest myśliwym, to jakbyś codziennie jadł ten sam obiad z termosu. Zero wyzwania, zero zabawy, zero sensu. Kot potrzebuje nie tylko dobrej karmy, ale też sposobu podania, który uruchomi jego instynkt. Może to być zabawka na przysmaki, mata węchowa, porcja ukryta w pudełku, coś, co trzeba znaleźć, zdobyć, złapać, coś, co sprawia, że jedzenie znów ma znaczenie. Nie chodzi o to, żeby wydawać majątek. Chodzi o to, żeby karmienie nie było nudnym obowiązkiem. Tylko częścią kociego świata, w którym liczy się smak, zapach i odrobina polowania. Zamiast sypać karmę bez zastanowienia, warto choć trochę się postarać. Kot odwdzięczy się energią, lepszym zdrowiem i brakiem jęków przy pustej misce. Wielu opiekunów traktuje jedzenie jako sposób okazywania miłości. Kotek popatrzy, zamiauczy, usiądzie słodko obok i już ląduje przy nim kawałek szynki albo rogalika. Czasem z przyzwyczajenia, czasem z poczucia winy, a czasem z nadmiaru troski. Problem w tym, że kot nie zawsze wie, co mu szkodzi. I zje, co mu podsuniesz. Ale organizm zapamięta to dużo dłużej niż on sam. Wiele ludzkich produktów jest dla kota szkodliwych albo wręcz toksycznych. Mleko, cebula, czosnek, sól, wędliny, czekolada. Nawet jeśli kot nie pada od razu, to jego nerki i wątroba mają dużo pracy. Do tego dochodzą smakołyki. Niby specjalne, niby dla kotów, ale często z ogromną ilością kalorii. Podawane kilka razy dziennie w ramach rozpieszczania szybko robią z kota puchatego klopsa, który nie chce się bawić, tylko czeka na kolejną przekąskę. Przekarmianie to jedna z najczęstszych przyczyn otyłości u kotów, a otyłość prowadzi do cukrzycy, problemów ze stawami, duszności i skrócenia życia. Wszystko przez kilka dodatkowych kąsków dziennie. Jeśli chcesz okazać kotu miłość, nie musisz tego robić przez jedzenie, możesz przez zabawę, przez wspólny czas. Przez spokojne głaskanie wtedy, kiedy ma na to ochotę. Smakołyki też mogą być, ale jako wyjątkowa nagroda, nie codzienny rytuał. Mniej jedzenia, więcej relacji. Twój kot wcale nie potrzebuje kabanosa, żeby wiedzieć, że go kochasz. Kuweta wydaje się prosta. Stawiasz pudełko, sypiesz żwirek i gotowe. Kot załatwia się gdzie trzeba i temat zamknięty. Tyle że w praktyce to jeden z najczęstszych punktów zapalnych między kotem a człowiekiem. Najczęstszy błąd to zbyt rzadkie sprzątanie. Koty są czyste. Jeśli w kuwecie śmierdzi albo jest pełno grudek, kot po prostu nie wejdzie. Może też wybrać inny, bardziej miękki i czysty teren. Na przykład dywan albo twoją pościel. Drugi problem to lokalizacja. Kuweta w przejściu, przy pralce, pod stołem w kuchni. Kot potrzebuje spokoju. To nie może być miejsce, gdzie ciągle ktoś przechodzi albo coś hałasuje. Często zdarza się też jeden zły żwirek dla kilku kotów, albo jedna kuweta na całe stado, albo kuweta zamknięta z drzwiczkami, których kot nie znosi. I zamiast rozwiązywać problem, opiekun karci kota za wpadki. A to tylko pogarsza sytuację. Zasada jest prosta. Kuweta musi być czysta, spokojna i dopasowana do kota. Najlepiej mieć tyle kuwet, ile jest kotów, plus jedną. Sprzątać codziennie. Używać żwirku, który kot toleruje.
I nie zmieniać wszystkiego naraz, bo kot też potrzebuje rutyny. Załatwianie się poza kuwetą to nie złośliwość, to sygnał, że coś jest nie tak, z kuwetą, z nastrojem, a czasem ze zdrowiem. Zamiast się złościć, warto się temu przyjrzeć, bo kot nie ma innego sposobu, żeby ci to powiedzieć. Krąży opinia, że koty są tak czyste, że nie trzeba im pomagać w pielęgnacji. Przecież ciągle się myją, więc po co czesać, zaglądać do uszu, sprawdzać zęby. To złudne poczucie komfortu, które często kończy się problemami zdrowotnymi. Koty długowłose bez czesania zaczynają mieć kołtuny. Najpierw niepozorne, potem coraz większe, aż tworzą filc, który ciągnie skórę i sprawia ból. Kot otyły albo starszy nie sięga wszędzie językiem. W niektórych miejscach po prostu się nie domyje. Pazury też nie skracają się magicznie. U kotów niewychodzących potrafią przerastać i wrastać w opuszki. Zęby bez kontroli obrastają kamieniem. Pojawia się nieświeży oddech, a potem zapalenie dziąseł i ból przy jedzeniu. Regularna pielęgnacja to nie fanaberia, to podstawa. Nie trzeba robić wszystkiego codziennie. Wystarczy raz na kilka dni przeczesać futro, raz w tygodniu obejrzeć uszy i zęby, raz na miesiąc sprawdzić pazury i nie robić tego siłą, tylko spokojnie, z nagrodą i wyczuciem. Kot, który od małego jest przyzwyczajany do pielęgnacji, traktuje ją jak coś normalnego. A kot, któremu się pomaga, po prostu czuje się lepiej. Ma czystą sierść, zdrowe zęby, wygodne łapki i mniej stresu. To tylko kilka minut tygodniowo, a może oszczędzić kotu wielu wizyt u weterynarza. I pozwala lepiej go poznać, bo podczas pielęgnacji często wychodzą rzeczy, których inaczej byś nie zauważył. Wielu opiekunów przeżywa szok, gdy kot zaczyna drapać kanapę, dywan albo framugi. Zaczyna się walka, krzyki, zakazy, przykrywanie mebli, a czasem nawet pomysł, żeby kotu obciąć pazury na stałe. Wszystko po to, żeby przestał niszczyć. Ale drapanie to nie niszczenie. To potrzeba. Kot drapie, bo musi. To sposób na znaczenie terytorium, rozciąganie ciała i ścieranie martwego naskórka z pazurów. Jeśli nie ma do tego odpowiedniego miejsca, znajdzie takie sam. I to raczej nie będzie stary dywan, tylko coś, co pachnie tobą i znajduje się na jego codziennej trasie. Problem nie jest w tym, że kot drapie. Problemem jest to, że nie ma gdzie drapać, albo że drapak, który mu postawiono, jest zbyt mały, za lekki, schowany w kącie i do niczego nie zachęca. Rozwiązanie jest proste, daj kotu legalne miejsce do drapania. Solidny drapak, najlepiej pionowy, stabilny, na którym może się oprzeć całym ciałem. Do tego może być coś poziomego, jak mata z sizalu. I co najważniejsze, ustaw to w miejscu, które kot już sam wybrał, na przykład obok kanapy. Zamiast walczyć z naturalnym zachowaniem, lepiej je ukierunkować. Gdy kot drapie we właściwym miejscu, pochwalić, dać smakołyk, pogłaskać. Niech wie, że to dobry wybór. A jeśli mimo wszystko wraca do mebli, warto spróbować zabezpieczyć je na czas nauki. Kot, który ma gdzie drapać, jest spokojniejszy, pewniejszy siebie i mniej sfrustrowany. A twoje meble mają większą szansę na dłuższe życie. Wiele osób myśli, że koty są samotnikami, które nie potrzebują uwagi. Wystarczy im piłeczka, parapet i czasem coś do pochrupania.
Bawić się z kotem przecież to nie pies. A jednak brak wspólnej zabawy to jeden z najczęstszych błędów w codziennej opiece. Kot jest drapieżnikiem. Ma w sobie instynkt łowcy, który musi mieć gdzie się wyładować. Jeśli tego nie dostaje, zaczyna nudzić się, tyć albo szukać rozładowania emocji w innych miejscach. Gonienie nóg, ataki z zaskoczenia, drapanie kanapy, nocne harce. To nie złośliwość, to frustracja. Wspólna zabawa to nie tylko rozrywka. To sposób na budowanie relacji, rozładowanie napięcia i poprawienie samopoczucia. Kot, który codziennie się bawi, ma lepszą kondycję, mniejszy stres i silniejszą więź z człowiekiem. Nie trzeba godzin, wystarczy dwa razy dziennie po kilkanaście minut. Wędka z piórkiem, myszka na sznurku, coś, za czym można pogonić i złapać. Ważne, żeby kot miał poczucie, że poluje i wygrywa. Samo machanie laserkiem nie wystarczy, jeśli nie kończy się złapaniem zdobyczy. Zabawa powinna być częścią codziennej rutyny, tak jak karmienie. Nie odkładaj jej na później. Bo kot, który się nudzi, to kot, który zaczyna kombinować. A kot, który się bawi, to kot szczęśliwy. I ty też będziesz. Mały kociak atakujący palce wygląda uroczo. Trzymamy rękę, machamy nią przed nosem, a on rzuca się z całym entuzjazmem. Śmieszne, zabawne, do czasu aż z tego kociaka wyrasta dorosły kot, który gryzie i drapie już nie z zabawy, tylko z przyzwyczajenia. Jeśli od początku uczymy kota, że ludzkie ręce to zabawki, nie możemy mieć pretensji, że później ich używa w zabawie z pełną siłą. Kot nie odróżnia, kiedy może, a kiedy nie. Dla niego to po prostu zachowanie, które zna i które kiedyś było nagradzane śmiechem i uwagą. Inny problem to zabawa laserkiem. Daje szybki efekt. Kot biega jak szalony, a my nawet nie musimy wstawać z kanapy. Tyle, że gonienie czegoś, czego nie da się złapać, może być dla kota frustrujące. Instynkt się nakręca, ale nie ma zakończenia. Kot kończy rozbiegany i poddenerwowany. Najlepiej bawić się tak, jak kot lubi i rozumie. Używać wędek, piłeczek, zabawek na sznurku, nie rąk. Zawsze dawać możliwość złapania czegoś na koniec. Po zabawie kot powinien mieć chwilę na wyciszenie i najlepiej coś zjeść, jak po udanym polowaniu. Zabawa ma być przyjemnością dla obu stron. Ma uczyć budować relacje i pozwalać kotu spełnić to, co ma zapisane w genach. Nie frustrować, nie napędzać agresji i nie mieszać ról. Ręce są do głaskania, zabawki są do łapania. Kot zrozumie to bardzo szybko, jeśli my też będziemy tego konsekwentni. Koty nie mówią, ale komunikują się cały czas. Machają ogonem, przekręcają uszy, napinają ciało. Problem w tym, że wielu ludzi tych sygnałów nie zauważa albo je ignoruje, a potem dziwi się, że kot drapie albo ucieka. Częsty błąd to głaskanie kota, który tego nie chce, bo leży słodko, bo się przewrócił na plecy, bo akurat mamy ochotę na czułości. Tyle, że to kot decyduje, kiedy chce kontaktu. Jeśli pokazuje, że ma dość, a my to lekceważymy, może zareagować pazurem albo zębami. I nie dlatego, że jest agresywny, tylko dlatego, że jego wcześniejsze prośby zostały zignorowane. To samo dotyczy brania kota na ręce bez zapowiedzi, zakłócania mu snu albo narzucania się z bliskością.
Kot potrzebuje przestrzeni i kontroli nad sytuacją. Jeśli mu to odbierzemy, będzie się bronił, a potem przestanie nam ufać. Zamiast tego warto obserwować kota i uczyć się jego języka. Gdy ogon zaczyna nerwowo chodzić, uszy się cofają, ciało się napina, to znak, że czas przerwać. Gdy kot się chowa, nie wyciągaj go na siłę. Gdy odchodzi, pozwól mu odejść. Szacunek do granic kota buduje zaufanie. Kot, który wie, że go nie zmuszasz, sam częściej przychodzi. Sam siada na kolanach, sam się ociera, to jego sposób na bliskość. Wystarczy go nie popędzać. Prawdziwa relacja z kotem zaczyna się wtedy, gdy uczymy się słuchać, nawet jeśli nie pada ani jedno słowo. Koty kochają przewidywalność. Lubią wiedzieć, co się wydarzy, o której godzinie będzie jedzenie, gdzie można się schować i że nikt nie zakłóci im drzemki. Tymczasem wiele domów tętni życiem. Dzieci biegają, telewizor gra, ktoś wchodzi, ktoś wychodzi. Co chwilę coś się zmienia. Dla kota to może być źródło ciągłego napięcia. Brak rutyny to stres. Jeśli jednego dnia śniadanie jest o siódmej, drugiego o dziesiątej, a trzeciego nie ma wcale, kot nie wie, czego się spodziewać. Jeśli jego legowisko co tydzień jest przestawiane albo nagle znika ulubiony drapak, zaczyna czuć się niepewnie. Do tego dochodzą zmiany, których nie da się uniknąć. Remonty, goście, nowe zwierzę w domu, przeprowadzka. Wszystko to wybija kota z jego bezpiecznego rytmu. A kot, który traci poczucie kontroli, zaczyna się wycofywać, załatwiać poza kuwetą, traci apetyt albo reaguje agresją. Nie chodzi o to, żeby z domu zrobić muzeum ciszy. Chodzi o to, żeby kot miał swoją strefę spokoju. Miejsce, gdzie nikt nie wchodzi, gdzie może się schować, gdzie wszystko pachnie znajomo i gdzie może wrócić do siebie. I żeby codzienne sprawy, karmienie, zabawa, sen miały mniej więcej stały rytm. Koty czują się bezpiecznie, kiedy świat nie zaskakuje ich na każdym kroku. Gdy wiedzą, że po śniadaniu będzie drzemka, a wieczorem zabawa. Gdy mają swoją kryjówkę, gdzie nikt ich nie niepokoi. W takim świecie kot rozkwita, w chaotycznym tylko przetrwa. Wiele osób urządza mieszkanie z myślą o sobie, a nie o kocie. Sofa, dywan, stolik, telewizor. Wszystko na jednym poziomie, a kot, zamiast być tylko podłogowym lokatorem, z natury myśli pionowo. Chce się wspinać, patrzeć z góry, chować się w wysoko położonych kryjówkach. Gdy tego nie ma, jego świat staje się ograniczony. Brak półek, drapaków i dostępu do wyższych miejsc to jeden z najczęstszych błędów w aranżacji przestrzeni dla kota. Dla nas to tylko mebel. Dla kota to punkt obserwacyjny, miejsce odpoczynku i bezpieczna strefa. Gdy tego brakuje, kot może czuć się nieswojo, a nawet zacząć wspinać się tam, gdzie nie chcemy. Na kuchenne blaty, szafki, zasłony. Szczególnie w domach, gdzie mieszka więcej niż jeden kot, przestrzeń pionowa działa jak dodatkowe metry kwadratowe. Koty mogą unikać siebie, leżąc na różnych poziomach. Mogą mieć swoje terytoria bez konieczności konfrontacji. Dobrze urządzona przestrzeń to nie tylko podłoga, to także półki, parapety, wysokie drapaki, wąskie szafki i hamaki na kaloryfer.
Wystarczy kilka prostych zmian, żeby kot poczuł się jak u siebie. Kot potrzebuje miejsc, z których może obserwować świat z dystansu. Gdy je ma, jest spokojniejszy, bardziej pewny siebie i rzadziej wchodzi tam, gdzie nie powinien. Lepiej mieć kota na półce, którą mu udostępnisz, niż na lodówce, którą próbujesz przed nim chronić. Dom może wydawać się bezpieczny. Ciepło, sucho, zero drapieżników. Ale dla kota to miejsce pełne ukrytych zagrożeń, o których wielu opiekunów nawet nie myśli. Największym z nich są okna i balkony. Nawet kot, który nigdy nie próbował wychodzić, może nagle skoczyć za ptakiem albo zsunąć się z parapetu. Wypadki z wysokości zdarzają się częściej, niż się wydaje. Drugim problemem są rośliny. Nie każda zieleń w doniczce jest bezpieczna. Lilie, fikusy, piękne, ale dla kota trujące. Czasem wystarczy polizać liść albo łapę, po której spadł pyłek, żeby doszło do zatrucia. Wiele zagrożeń jest codziennych i niewinnych. Kable, które kot podgryza z nudów, szafki, w których się zamyka, pralka, do której wejdzie, kiedy nikogo nie ma w pobliżu. Nitki, gumki, folie, drobiazgi, które mogą się okazać śmiertelnie niebezpieczne po połknięciu. Bezpieczeństwo to nie obsesja, to zdrowy rozsądek. Okna i balkon można zabezpieczyć siatką. Toksyczne rośliny zastąpić bezpiecznymi. Kable schować albo zabezpieczyć. Przed włączeniem pralki zawsze sprawdzić, czy w środku nie śpi kot. Małe rzeczy, które robią ogromną różnicę. Koty są ciekawskie, będą zaglądać, wspinać się, próbować. Naszą rolą jest zadbać, żeby ich ciekawość nie skończyła się wizytą u weterynarza. Albo gorzej. Niektórzy opiekunowie podchodzą do kota jak do psa. Chcą, żeby słuchał poleceń, reagował na zakazy, wiedział, kto tu jest szefem, a kot patrzy, mrugnie powoli i robi po swojemu. Nie z przekory, po prostu nie działa według tych samych zasad. Koty nie uznają hierarchii w stylu pieskiego stada. Nie interesuje ich, kto ma władzę. Liczy się dla nich bezpieczeństwo, kontrola nad swoim otoczeniem i przewidywalność. Gdy próbujemy dominować, karać albo wymuszać zachowania siłą, kot nie zaczyna być posłuszny, zaczyna być nieufny. Często opiekunowie się frustrują, bo kot nie reaguje na komendę, bo wskakuje na stół mimo zakazów, bo nie daje się głaskać wtedy, kiedy człowiek chce. To nie nieposłuszeństwo, to naturalne kocie zachowanie. Próby narzucenia mu swojej woli kończą się napięciem i pogorszeniem relacji. Zamiast traktować kota jak podwładnego, lepiej pomyśleć o nim jak o partnerze. Takim, który ma swoje zdanie i swoją przestrzeń. Ustalanie zasad powinno opierać się na cierpliwości i nagradzaniu właściwych zachowań, a nie na zakazach i krzykach. Kot, który wie, że nie musi walczyć o swoją niezależność, chętniej przychodzi do człowieka. Jest spokojniejszy, bardziej otwarty i lepiej czuje się w domu.
Bo w domu nie chodzi o to, kto rządzi, chodzi o to, żeby wszystkim było dobrze. Gdy kot coś zbroi, wielu opiekunów sięga po krzyk, psiknięcie wodą albo inne kary, bo trzeba go nauczyć, że tak nie wolno. Tylko że kot nie rozumie tego w ten sposób. On nie wie, że zrobił coś złego. Wie tylko, że człowiek nagle stał się nieprzyjemny i niebezpieczny. Koty nie uczą się przez karanie. Nie łączą wydarzeń tak jak ludzie. Jeśli coś wydarzyło się dwie sekundy temu, a kara spada teraz, kot nie widzi związku. Zamiast zrozumieć, czego ma nie robić, zaczyna się bać. Unika człowieka, chowa się, a czasem reaguje agresją. Nawet jeśli krzyk albo psiknięcie wydaje się skuteczne, to tylko na chwilę. Kot nie zmienia zachowania dlatego, że zrozumiał. Zmienia je dlatego, że się boi. A to nie jest dobra podstawa do relacji. Zamiast karać, warto zrozumieć, dlaczego kot robi to, co robi. Drapanie mebli, bo nie ma drapaka. Sikanie poza kuwetą, może stres albo choroba. Wskakiwanie na blat, może szuka wysokości. Każde zachowanie ma swoją przyczynę. Lepiej działać pozytywnie, nagradzać to, co dobre, zachęcać do właściwych zachowań, zamiast karać za niewłaściwe. Przekierowywać uwagę i być cierpliwym. Kot nie robi niczego na złość, po prostu działa jak kot. Spokojne podejście buduje zaufanie, a zaufanie to podstawa dobrej relacji. Kot, który czuje się bezpieczny, chętniej współpracuje, bez kar, bez krzyków, bez napięcia. Wielu opiekunów myśli, że wystarczy otworzyć transporter i nowy kot sam się dogada z tym, który już mieszka w domu. Niestety w kocim świecie to tak nie działa. Spotkanie bez przygotowania to często przepis na stres, warczenie walki i długotrwałą niechęć. Koty są terytorialne. Każdy nowy osobnik to dla rezydenta zagrożenie. Jeśli nie ma czasu na oswojenie się z jego zapachem i obecnością, pojawia się panika albo agresja. A złe pierwsze wrażenie potrafi utrzymać się przez miesiące. Największy błąd to pozwolić kotom na bezpośredni kontakt od razu po przyjeździe nowego. To dla nich jakby ktoś obcy nagle wszedł do twojego pokoju i rozgościł się na twoim łóżku. Lepiej zacząć od osobnych przestrzeni. Nowy kot w jednym pokoju, rezydent w reszcie mieszkania, wymiana zapachów przez kocyki, karmienie po obu stronach drzwi, stopniowe oswajanie, a potem krótkie, kontrolowane spotkania pod nadzorem i dopiero kiedy widać, że koty się nie napinają, można pozwalać im na więcej, nie trzeba się spieszyć. Każdy kot ma swoje tempo, czasem to kilka dni, czasem kilka tygodni. Ważne, żeby nie zmuszać ich do kontaktu i nie zostawiać samych na siłę. Dobre zapoznanie to spokojny dom. Złe zapoznanie to stres dla wszystkich. Lepiej zacząć wolno i dobrze niż szybko i nerwowo, bo w relacjach, także kocich, liczy się zaufanie. A ono nie powstaje w pięć minut. Wielu ludzi wierzy, że koty są samotnikami, że nie potrzebują człowieka, nie przywiązują się, nie szukają kontaktu. Wystarczy dać im jeść i spokój.
Tymczasem to tylko pół prawdy. Koty są niezależne, ale nie są obojętne, potrzebują więzi. Kot, który przez większość dnia jest ignorowany, może się nudzić, czuć samotny albo zacząć szukać uwagi w nieoczywisty sposób. Bieganie po mieszkaniu, strącanie przedmiotów, miauczenie bez powodu. To nie psoty, to sygnały, że brakuje mu kontaktu. Niektóre koty same przychodzą się przytulić, inne robią to subtelnie. Siadają w pobliżu, patrzą, ocierają się mimochodem. Jeśli za każdym razem są zbywane, przestają próbować i zamykają się w sobie. Opieka nad kotem to nie tylko jedzenie i czysta kuweta. To też obecność, rozmowa, wspólne spędzanie czasu. Kot nie musi siedzieć ci na kolanach. Czasem wystarczy, że będzie obok, że zauważysz go, pogłaszczesz, odezwiesz się do niego po imieniu. Dla kota ważna jest też rutyna. Stałe pory karmienia, powtarzalne rytuały. One budują poczucie bezpieczeństwa, a poczucie bezpieczeństwa to pierwszy krok do relacji. Koty okazują przywiązanie inaczej niż psy. Niewylewnie, ale na swój sposób. Jeśli dasz im uwagę, czas i przestrzeń, potrafią się odwdzięczyć czymś wyjątkowym. Bliskością, która nie narzuca się, ale zawsze jest tam, gdzie trzeba. Wokół kotów narosło mnóstwo mitów, że są złośliwe, że sikają na łóżko z zemsty, że czarne przynoszą pecha, a rude są agresywne, że nie przywiązują się do ludzi, że kotka powinna raz mieć młode, bo inaczej będzie nieszczęśliwa. Wszystko to brzmi znajomo, ale nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Koty nie działają z premedytacją. Jeśli coś niszczą, jeśli załatwiają się poza kuwetą, jeśli unikają kontaktu, to zawsze jest jakaś przyczyna. Zdrowotna, emocjonalna, środowiskowa. Nigdy złośliwość. Czarne koty wciąż trafiają rzadziej do adopcji, bo ktoś kiedyś powiedział, że przynoszą pecha. Tymczasem nie różnią się niczym od innych. Są takie same jak białe, rude, pręgowane. To tylko kolor futra. Wiele kotów ląduje w schroniskach, bo ktoś uznał, że nie nadają się do dzieci, że nie tolerują innych zwierząt, że nie są towarzyskie. A wystarczyłoby poznać je lepiej. Dostosować środowisko, dać im czas i nie oceniać przez pryzmat stereotypów. Niektóre mity brzmią niewinnie, inne bywają szkodliwe, ale wszystkie mają jeden wspólny skutek – oddalają człowieka od zrozumienia kota, a przecież to właśnie zrozumienie jest kluczem do dobrej relacji. Zamiast wierzyć w zasłyszane opinie, lepiej obserwować swojego kota. Każdy jest inny, każdy komunikuje się na swój sposób i każdy zasługuje, żeby traktować go indywidualnie, a nie przez pryzmat legend i przesądów. Kot nie jest tajemniczą, nieprzewidywalną istotą. Jest po prostu kotem. I jeśli mu na to pozwolisz, sam pokaże ci, jaki naprawdę jest.